Żeby jakość usług związana również właśnie i związane również z tym bezpieczeństwo pacjentów i, i personelu, żeby było jak naj, naj, najlepsze.
Po wielu latach utracenia akredytacji Centrum Monitorowania Jakości udało nam się ją odzyskać na nowo. Ostatnia kontrola weryfikacyjna odbyła się w dwa tysiące piętnastym roku i akredytacja poprzednia trwała do dwa tysiące osiemnastego. Jest to więc powrót do uzyskanego wcześniej tytułu. Natomiast on ma olbrzymie znaczenie w obecnej sytuacji szpitala, kiedy trwają prace w Ministerstwie Zdrowia na temat kwalifikacji szpitali do określonych grup, jeśli chodzi o sieć szpitali. Jeden z elementów, który jest podkreślany, to jest jakość.
Tak się złożyło, że na początku listopada dwa tysiące osiemnastego roku szpital utracił akredytację. Po prawie trzech latach uzyskało się, udało się odzyskać ten certyfikat. No, szkoda, że traciliśmy co roku ponad sześćset tysięcy z tego tytułu. Mam nadzieję, że od tego roku po uzyskaniu tego certyfikatu też sytuacja materialna szpitala na pewno ulegnie poprawie, bo z tego tytułu będą dodatki do kontraktu szpitala.
Szpital Specjalistyczny w Mielcu, uzyskując tą akredytację w grupie szpitali na Podkarpaciu, jest trzecim z dużych szpitali. Oprócz nas Szpital Kliniczny numer jeden, Centrum Medyczne w Łańcucie. Nikt inny.
No, w tym ostatnim okresie został naprawdę tytaniczny wkład włożony w polepszenie tej dokumentacji medycznej. Mamy rozwiązania informatyczne, które też wdrażamy. Jesteśmy też przed wdrożeniem najnowocześniejszych w tym momencie takich ułatwień informatycznych, aby nasza kadra, cała kadra personelu mogła pracować w jak to najlepszy sposób. W okresie akredytacji zostało przeanalizowane około jeden procent wszelkiej dokumentacji, która była z trzech lat, więc są to naprawdę setki i setki historii chorób. Akredytatorzy też siedzieli nad dokumentacją medyczną cały dzień, od rana do wieczoru, analizując to. I muszę przyznać, że w porównaniu z dwa tysiące piętnastym rokiem ta dokumentacja została poprawiona, więc wykazali w podsumowaniu, które nam dostarczono, poprawienie procentowe tej dokumentacji. Oczywiście z sugestiami, jak jeszcze to polepszyć i ulepszyć na przyszłość.
Co to oznacza? Myślę, że bardzo dobrą przyszłość dla szpitala, ale też olbrzymi wzrost jakości świadczenia usług. To ten dokument nas zobowiązuje. Zobowiązuje do najwyższych starań, do najwyższej jakości.
No, zmobilizowało nas to do, do prowadzenia dokumentacji medycznej w sposób właściwy, no, do przyjrzenia się procedurom, które prowadzone są od wielu lat na, na poszczególnych oddziałach. No, właściwie to y, sam proces akredytacyjny to nie różnił się, y, pytania nie różniły się od tego, co, co właściwie na co dzień mamy, bo na co dzień przestrzegamy pewnych zasad i pewnych właśnie pewnych procedur, które opracowywaliśmy sobie latami. Główny nacisk po, kładąc na bezpieczeństwo zarówno pacjentów, jak i w dzisiejszych czasach również na bezpieczeństwo personelu. Także było to takie podsumowanie z pewnymi wskazówkami na przyszłość, co robić, żeby było bezpiecznie i żeby, no, żeby jakość usług związana również właśnie i związane również z tym bezpieczeństwo pacjentów i, i personelu, żeby było jak naj, naj, najlepsze. Także praktycznie było to no nic, nic nowego po, poza tym, co robimy, tylko w jakiś sposób usystematyzowane i, i, i po, po, podkreślona była ważność pewnych elementów.
W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować całemu zespołowi tego szpitala. Bez nich tej, tego tak dobrego wyniku, bo zyskaliśmy siedemdziesiąt dziewięć procent wszystkich punktów przy minimum do utrzymania akredytacji siedemdziesiąt pięć procent, czyli jest to naprawdę bardzo wyśrubowany system, wyśrubowany system klasyfikacji. Przy takim wysiłku całego zespołu udało nam się to uzyskać. I jeszcze raz wszystkim pracownikom tego szpitala bardzo serdecznie w związku z tym dziękuję i gratuluję. Jest to nasz wspólny sukces.